Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Złożeniem Najświętszej Ofiary rozpoczynamy ósmą edycję warsztatów liturgicznych Ars Celebrandi. Każdy z nas, niezależnie czy jest kapłanem, czy jest osobą świecką, odkrył mszę świętą trydencką w różny sposób. W inny sposób doszliśmy do istnienia tej formy mszy świętej. Ale kochani, pomimo tego, że te drogi dotarcia do mszy świętej trydenckiej były różne dla każdego z nas, to jednak jest coś, co te wszystkie drogi łączy. Kontynuując myśl dzisiejszej Ewangelii, uznaliśmy mszę świętą trydencką za drogocenną perłę, za drogocenny skarb, który ktoś kiedyś ukrył w roli Kościoła, a my dzięki Bożej Opatrzności żeśmy ten skarb odnaleźli, żeśmy ten skarb odkryli. Poszliśmy, ażeby sprzedać wszystko, co mamy i nabyć ten skarb. Kochani, nie jest to tak naprawdę nawet jakaś przenośnia, ażeby pójść, sprzedać wszystko, co mamy i nabyć tę drogocenną perłę, którą nazywam właśnie mszą trydencką. Bo dla wielu z nas właśnie tak było. Poszliśmy i sprzedaliśmy wszystko, ażeby ją kupić. Spójrzcie na waszych duszpasterzy, na kapłanów, którzy rozpoczynają sprawować mszę świętą trydencką. Wydają wszystkie nieraz swoje oszczędności na to, żeby kupić godne szaty, żeby kupić godne paramenty, żeby można było godnie sprawować ten najświętszy z sakramentów, najświętszy sakrament ołtarza, mszę świętą. Ale kochani, także i niejednokrotnie i kapłani, i świeccy narażeni byli na to, że stracili także swoich przyjaciół, tracili także różne uznania w swoim środowisku, stawali się nieraz personami non grata. I z jednej strony trzymali tę drogocenną perłę, a z drugiej strony tracili inne rzeczy. Ale kochani, także każdy z nas sprzedał jeden tydzień swoich wakacji, które moglibyśmy spędzać w górach, nad morzem, ale jednak przybyliśmy tutaj.
Ponieważ każdy z nas, wydaje mi się, uznaje właśnie w mszy świętej trydenckiej tę drogocenną perłę, ten skarb, który jest godny tego, ażeby porzucić wszystko, sprzedać wszystko i tę perłę, ten skarb nabyć. I każdy z nas także jako osoba wierząca wie, że przypadków nie ma. Jest tylko Boża opatrzność, która sprawiła, że ten skarb żeśmy odkryli. Skarb do najstaranniejszego zachowania, jak to określają dokumenty Kościoła. Skarb do najstaranniejszego zachowania. Bo to, co poprzednie pokolenia uznawały za święte, świętym pozostaje i wielkim także dla nas. Skłania nas to do tego, byśmy zachowali i chronili bogactwa będące owocem wiary i modlitwy Kościoła, byśmy dali im odpowiednie dla nich miejsce, pisze papież Benedykt XVI do biskupów świata z racji wydania listu apostolskiego Motu Proprio Summorum Pontificum. A więc, kochani, Benedykt XVI jawi się tak jak ten dzisiejszy ewangeliczny gospodarz, o którym słyszeliśmy dzisiaj w Ewangelii, który ze swojego skarbca wydobywa rzeczy nowe i stare. Nie chce chować pereł i zakopywać je w roli Kościoła, ukrywać przed ludźmi, bo to pięknego, co Bóg stworzył, ma przed ludźmi świecić, ma ludzi umacniać, ma ludzi uczyć, prowadzić, nauczać. I nie ma piękniejszej nauczycielki wiary i piękniejszym obrzędem na ziemi nad mszę świętą. Jest to skarb, jest to drogocenna perła, którą my, katolicy, nawet za cenę życia mamy chronić. I za wszelką cenę musimy dołożyć starań, ażeby msza święta, gdziekolwiek nie jest sprawowana, była sprawowana godnie. Albowiem tutaj, w czasie mszy świętej, dokonują się najświętsze tajemnice. Tutaj człowiek spotyka się z Bogiem. A tam, gdzie przychodzi Bóg, musi być przygotowane miejsce godne, miejsce szlachetne. Bo kiedy idziemy do jakiegokolwiek muzeum, podziwiać wspaniałe eksponaty, które człowiek dzięki swojemu talentowi wydobył z wnętrza ziemi, wydobył z wnętrza swojego intelektu, wydobył ze swoich rąk.
To zawsze, kiedy eksponuje się wielkie rzeczy, wielkie dzieła i wspaniałe, zawsze otoczenie tych dzieł musi być godne. A co dopiero skarb nad skarbami, jakim jest msza święta. Dlatego, kochani, proszę was, abyśmy podjęli mszę świętą, podjęli ten skarb jako powołanie. Proszę, abyśmy ten skarb chronili, ażeby znowu nikt tego skarbu nam nie zabrał i znowu przed nami nie ukrył. Bo pamiętajmy, że ten skarb jest to sam Chrystus, to Jego bezcenna ofiara, której należy się największa na ziemi cześć. I po to tu jesteśmy, kochani, ażeby podczas tych warsztatów nauczyć się dbać o Najświętszą Ofiarę. Nauczyć się, czym ta Najświętsza Ofiara jest. Że nie jest to nic zwyczajnego, bo do zwyczajnych rzeczy tak intensywnie nikt z nas się nie przygotowuje. Ponad prawie 250 uczestników warsztatów, które rozpoczynamy. Każdy, każdy wnosi do tej Najświętszej Ofiary wyjątkowe pierwiastki swojego talentu. Kapłani będą uczyć się celebrowania mszy świętej, ministranci będą uczyć się służyć do tej mszy świętej i schole gregoriańskie, chorał, śpiew, który właśnie jest częścią, nie dodatkiem, ale częścią tej liturgii. Tak jak i posługa kapłana, ministranta, tak także posługa kantorów. Te trzy wspaniałe siły łączą się właśnie podczas składania Najświętszej Ofiary, żeby nieść z ziemi słodką i miłą woń w stronę nieba. Tutaj właśnie, kochani, w czasie mszy świętej otwiera się niebo. Sprawy ludzkie łączą się ze sprawami boskimi. I tego, kochani, musimy się uczyć, o tym musimy zawsze pamiętać i niezależnie na jakie warsztaty żeśmy się zapisali, proszę, ażeby bardzo się do nich przykładać, albowiem to, czego się tutaj nauczycie, nie uczycie się po to, żeby prezentować w swoich środowiskach, tam, do których wrócicie za tydzień, ale uczycie się tego po to, ażeby w sposób doskonały służyć Panu Bogu.
Są to warsztaty służby Bożej, warsztaty służby Bogu, nie na pokaz komukolwiek. I dlatego, kochani, niezależnie jaką funkcję w czasie mszy świętej sprawujemy, jest ona najważniejsza na świecie, albowiem ona służy Bogu, a przez tą waszą służbę ma prowadzić innych do Pana Boga. Prośmy także patronkę dnia dzisiejszego, świętą Elżbietę, królową, abyśmy mogli przeżyć ten czas w pokoju, świętości i miłości. Wykorzystajmy ten czas modlitwy, który jest uwzględniony w czasie warsztatów. Jest msza święta solenna, jest msza święta śpiewana, będą śpiewane godziny brewiarzowe w sposób uroczysty, będziemy modlić się psalmami. Zachęcam także w czasie wolnym do odmawiania różańca, także i w tym miejscu do odprawiania drogi krzyżowej. Zachęcam dla tych, którzy jeszcze nie zdołali tego uczynić, ażeby skorzystać z sakramentu pokuty i pojednania, z sakramentu spowiedzi. Podczas wszystkich mszy świętych solennych będziemy mieli kapłana w konfesjonale, ale także tyle mszy świętych sprawowanych codziennie. Jest równo 60 kapłanów na warsztatach. Jeżeli Pan Bóg pozwoli, to pod koniec warsztatów będzie odprawianych 60 mszy świętych. Służba Boża będzie wznosić się do nieba dzięki właśnie tym umiejętnościom, które tutaj zdobędziemy. Ale i także od wielu lat dodatkowy walor naszych warsztatów to jest właśnie walor rekolekcyjny. Podczas mszy świętych solennych będziemy mieli okazję wysłuchać nauk rekolekcyjnych, które w tym roku będzie głosił do nas ojciec Jacek Nowak, salwatorianin. Bardzo dziękuję za to, że się zgodził tego wielkiego zadania i dzieła tutaj w naszej wspólnocie Ars Celebrandi. Dlatego proszę, ażeby w mszach świętych solennych uczestniczyć, ażebyśmy mogli właśnie w sposób pełny także i odbyć i wysłuchać nauk rekolekcyjnych. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego.